Pokaż swój niepowtarzalny styl. Radzka radzi tobie dobrze w tym. Cześć, witam Was serdecznie w kolejnym moim filmie. Dzisiaj zapraszam na dwa stroje dnia ze spotkań autorskich w Szczecinie i w Zielonej Górze. Znowu jesteśmy w trasie. Te spotkania to jest taki czas, który ja bardzo lubię. Jest zawsze bardzo taka dobra, pozytywna energia. Przychodzicie licznie i zawsze jest dużo uśmiechu, dużo miłych słów. Właśnie jestem notabene po szczecińskim spotkaniu, także jestem taka przepełniona emocjami, ale powiem Wam szybko, co dzisiaj miałam na sobie, a potem już jedziemy do Zielonej Góry. W oba te dni, ponieważ są to dwa spotkania w tym samym tygodniu, zaplanowałam sobie dwa stroje dnia w kolorystyce mojej książki, czyli czarno, biało, czerwone. Dzisiaj mam na sobie spodnie z Zary, cygaretki, do tego koszulę z Wólczanki. To jest taka koszula bardzo biurowa, taka bardzo dress code'owa, ale ona mi graficznie fajnie tutaj do tego stroju pasuje. Jeszcze element taki trochę nieoczywisty, czyli szpilki od Melissy z kokardami, również biało-czarne, okulary od Dolce & Gabbana i czerwone usta i paznokcie, czyli tutaj czerwony element w tym całym stroju. I jeszcze naszyjnik, to jest plastikowy naszyjnik z Mohito. Ostatnio go sobie sprawiłam, on jest z nowej kolekcji, trochę mi przypomina te naszyjniki Marni dla H&M-u i ogólnie to jest taka trochę stylistyka domu mody Marni. Także całość prezentuje się tak trochę biało-czarno-graficzno-plastikowo plus lekko czerwono. I my już lecimy coś zjeść, ochłonąć po tym szczecińskim spotkaniu, a już jutro jedziemy do Zielonej Góry. A teraz jesteśmy już po spotkaniu zielonogórskim, które prowadziła moja siostra. Ona jest na co dzień dziennikarką radiową, także tutaj w Zielonej Górze była siła sióstr. Obie też byłyśmy w takim siostrzanym zwierzyńcem, bo ona miała koszulę ze Stradivariusa zresztą w zebry. Ja mam dzisiaj płaszcz w konie, także tutaj było widać z daleka i słychać, że siostry. W każdym razie dzisiaj jestem już znowu taka przepełniona emocjami, byli ludzie i to jest w ogóle, powiem Wam, niesamowite, że w mieście, w którym się wychowałam, w Zielonej Górze, do którego mam ogromny sentyment, tutaj dzisiaj jestem na spotkaniu autorskim promującym moją książkę, po prostu łezka w oku mi się aż kręci ze wzruszenia i naprawdę to jest niesamowite uczucie, każdemu polecam. W każdym razie dziękuję wszystkim osobom, które przyszły na oba spotkania i jeszcze powiem teraz, co mam na sobie, bo z tych emocji zapomniałam. Na sobie mam dzisiaj płaszcz w konie, to jest mój płaszcz Radzka dla EmEmSzop. Do tego czerwony beret z Bozki, to jest taki beret właśnie z firanką, z woalką tak zwaną i do tego jeszcze szpilki z Zary, czarne, zwykłe, czerwone usta. Także tutaj znowu czerń, biel i czerwień, ale w Szczecinie byłam tak bardziej Radzka pani profesor, a dzisiaj jestem bardziej Radzka paryżanka. Także my się zbieramy do domu. Dziękuję Wam raz jeszcze, że byliście na spotkaniu w Szczecinie i w Zielonej Górze, a już we wtorek widzimy się na spotkaniu w Katowicach, a w czwartek w Rzeszowie. Wszystkie informacje na temat spotkań w przyszłym tygodniu będą tutaj w opisie na dole, także mam nadzieję do zobaczenia na żywo i do zobaczenia w moich kolejnych filmach. Pa, pa!